No dobra, Monia, a jak było w ośrodku dla niewidomych?
No nie wiem, bo nie byłam.
Ojej!
<laughs> Tak, no tutaj uwaga, spoiler, nie chodziłam do szkoły dla niewidomych, chodziłam do szkoły masowej.
<laughs>
Ale myślę, że to jest w ogóle bardzo dobre pytanie, jak jest w szkole dla niewidomych i fajnie byłoby, gdybyśmy tutaj zaprosili kogoś takiego. Nie wiem, drogie faworki, czy by Was to ciekawiło, dajcie znać w komentarzach, czy macie ochotę na wspomnienia krecików ze szkoły part 2. <laughs> To możemy kogoś zaprosić, kto nam opowie, jak jest w ośrodkach dla niewidomych. Ja mogę powiedzieć, jak to wyglądało w szkole masowej, bo teraz już jest inaczej z tego, co wiem. Moje problemy ze wzrokiem zaczęły się, kiedy ja byłam w przedszkolu, więc kiedy szłam do szkoły, już było wiadomo, że będzie to dosyć duże wyzwanie. No i oczywiście dla wszystkich było naturalne, że powinnam iść do ośrodka specjalnego, dla wszystkich poza moją mamą, która się zaparła, że absolutnie nie ma mowy, żebym szła do szkoły specjalnej. To też jest tak, że te szkoły specjalne są zazwyczaj z internatami, więc wiązałoby się to z wysłaniem mnie gdzieś na drugi koniec Polski, więc nie chciała się ze mną rozstawać. I stwierdziła, że chce, żebym poszła do szkoły masowej. W szkole takiej państwowej, rejonowej nie było za bardzo na to szansy. Klasy bardzo duże, nauczyciele mają dużo obowiązków, więc na pewno nikt się nie będzie zajmował jakimś niepełnosprawnym dzieckiem. I jedyną opcją okazało się pójście do szkoły niepublicznej, do szkoły prywatnej, więc do podstawówki chodziłam do szkoły prywatnej i do gimnazjum też. Natomiast do liceum już poszłam do szkoły masowej i wtedy już miałam 35 osób w klasie, ale też już było mi trochę łatwiej, bo no, przez ileś tam lat nauczania w szkole masowej też wyrobiłam sobie jakieś tam takie umiejętności radzenia sobie i też ja wiedziałam, czego potrzebuję od nauczycieli i też siłą rzeczy jednak to wsparcie, jakie potrzebowałam od nauczycieli, było trochę mniejsze. Więc no muszę powiedzieć, że w podstawówce miałam bardzo duże szczęście, bo trafiłam do szkoły, gdzie dyrektorką w ogóle była osoba, która miała wykształcenie tyflopedagogiczne, więc ona jakby no, nie pracowała jako pedagog specjalny już wtedy, no bo po prostu prowadziła zwykłą szkołę, ale miała jakby taką wiedzę i wiedziała, o co chodzi, rozumiała też te moje potrzeby, więc jakby też odpowiednio ustawiała nauczycieli. Miałam super panią w klasach 1-3, pozdrawiam, panią Bożenkę, <laughs> jeśli nas ogląda, która bardzo się wczuła, to pani dyrektor ją wysłała w ogóle na jakieś szkolenia i tak dalej, i tak dalej.
Jeśli żyje.
Myślę, że żyje, nie była taka stara.
Ja myślałem, że to aż tak dawno już byłaś w tej podstawówce.
A, nie, <laughs> bez przesady. To było przed wojną, ale jakby nie aż tak.
Ale nie przed pierwszą, tylko przed drugą. <laughs>
Dokładnie. Nie miałam chyba nigdy w szkole takiego negatywnego doświadczenia, że jakiś nauczyciel powiedział, nie, sorry, to nie jest mój problem, nie?
No dobra, ale to jest jakby ciekawe, w jaki sposób oni byli w stanie się do ciebie dostosować, ponieważ wiemy już, że jeszcze na początku podstawówki byłaś osobą bardziej słabowidzącą, prawda? Ale chyba jak kończyłaś szkołę podstawową, to już rozumiem, że funkcjonowałaś bardziej jako osoba niewidoma?
To znaczy jeszcze przez podstawówkę właśnie funkcjonowałam jako osoba widząca.
Bo to...
Na przykład to było tak, że Miałam problem, żeby czytać z tablicy, to nauczycielka mi pisała dużymi literami na kartce.
Aha, okej. Okej.
Ja korzystałam wtedy jeszcze z lupy i po prostu przy pomocy lupy z tej kartki czytałam i przepisywałam sobie do zeszytu, nie? To, co potrzebuję. Jak się idzie do szkoły, no to się najpierw się uczy pisać ołówkiem, że jak tam zrobicie jakieś błędy, możecie wytrzeć. Potem się uczycie pisać piórem. No więc generalnie ja takie pióro z atramentem, ten atrament się leje i w ogóle, więc moje pierwsze próby z atramentem okazały się totalną porażką i stwierdziłam, że to nie jest dla mnie i ja przez całą podstawówkę pisałam flamastrami, grubym czarnym flamastrem, bo to było coś, co widziałam. Jak na tamte czasy, to było dosyć duże ustępstwo co nauczycieli, że nie kazali mi pisać piórem, tylko mogłam pisać flamastrem.
Piórem, to chyba już za naszych czasów jakby długopisy wynaleziono, wiesz?
Nawet takie
<laughs> Troszkę inaczej.
Ale nie takim gęsim, wiesz, tylko takim,
ścieralne.
Nie no, domyślam się, domyślam się.
no, normalnym piórem.
Ja takie widziałem u mnie w domu, moja babcia cały czas je pokazuje, że to jest nowe, nieużywane pióro, wiesz, kupione
Wieczne pióro tak zwane. W
Kiedy
za komuny.
Peweksie.
wykorzystasz?
Tak, dokładnie. Ja w ogóle mam wrażenie, że w mojej szafce jest Muzeum Peweksu, to co moja babcia uzbierała, to nigdy nie zostało wykorzystane, bo tam są jakieś rzeczy w ogóle służące na przykład ludziom na, nie wiem, architekturze, nie? Ona myślała, że kiedyś będę architekturę studiował. <laughs>
<laughs> Jeszcze wszystko przed tobą.
Tak, czyli tutaj jeszcze nie wchodziły w grę dostosowania, które by były bardziej dla osób niewidomych, bo wiesz, to mnie na przykład ciekawi, jak w szkole masowej były rozwiązane kwestie związane, nie wiem, z rysunkami, z matematyką, z geografią.
Mhm. No to już Ci mówię, ja w ogóle bardzo lubiłam matematykę, bardzo lubiłam geometrię, uwielbiałam to wszystkie konstruowanie figur przy pomocy cyrkla, linijki i tak dalej. Jeszcze na etapie podstawówki, no to właśnie robiłam to tak wizualnie w zeszycie. A, to też jest ciekawe. Miałam zeszyty takie z pogrubionymi liniami. To się kupowało je w Polskim Związku Niewidomych.
O Jezus, znam to.
Pewnie też mieliście takie.
Tak, tylko że w nich już trzeba było pisać flamastrami, bo jak pisałeś długopisem, to nic nie zobaczyłaś.
Nic nie było widać.
No więc dlatego ja pisałam flamastrami. Więc miałam właśnie z takimi pogrubionymi, powiększonymi liniami i kratkami. No i tam właśnie rysowałam sobie moimi flamastrami różne rzeczy. Natomiast już będąc w podstawówce, uczyłam się też Braille'a dodatkowo poza szkołą, no bo było wiadomo, że ten wzrok mi się pogarsza, no i ten Braille mi się lada dzień pewnie przyda. I jak poszłam do gimnazjum, no to już zaczęłam korzystać z Braille'a. Na lekcjach pisałam na maszynie, co w ogóle z perspektywy czasu jestem pełna podziwu dla mojej klasy, że oni to wytrzymywali, bo taka maszyna robi straszny hałas.
I tutaj możemy nawet powiedzieć, że cię rozumiem, znaczy ich rozumiemy, ponieważ u nas w szkole dla słabowidzących akurat nam się trafił jeden, jedyny wyjątek, którą była właśnie koleżanka niewidoma, która straciła wzrok, uczęszczając do tej szkoły, więc nauczyciele podobnież postanowili,
Czyli ta szkoła nie robi dobrze na wzrok.
<laughs> żeby ją zostawić dla komfortu psychicznego. No i my rzeczywiście słuchaliśmy takiej maszyny brajlowskiej, co najlepsze jeszcze w liceum się okazało, że doszła druga osoba niewidoma do naszej szkoły, akurat do naszej klasy i mieliśmy doświadczenie tak zwanej bariery dźwiękowej, kiedy to obie panie usiadły w pierwszej ławce i kiedy Tak! Kiedy nauczycielka od matematyki próbowała nam coś przedyktować, to się okazało...
A wy pod odstrzałem kałasznikowów próbowaliście coś zrozumieć.
<laughs>
No, ja na przykład powiem, że na początku mi było bardzo trudno się przyzwyczaić, w szczególności, że miałam coś takiego, że na sprawdzianach potrzebowałam idealnej ciszy, żeby się skupić, nie? Więc to po prostu było dla mnie jakaś masakra.
A tutaj jeszcze dochodził taki aspekt społeczny, że jak ja pisałam na tej maszynie, to strasznie się trzęsła ławka, w związku z tym nikt nie chciał ze mną siedzieć w ławce. I ja się czułam po prostu jak taki, wiecie, wyrzutek społeczny. To było okropne.
Ale słuchajcie, to jest w ogóle ważny aspekt, ponieważ bardzo często osoby słabowidzące, niewidome, ale no słabowidzące, tak bardziej o tym myślę, w różnych okolicznościach są wyrzutkami społecznymi, bo przecież nikt nie chce siedzieć w pierwszej ławce.
Dokładnie.
No.
A tu trzeba! <laughs> Jakby...
No więc nasza izolacja społeczna zaczęła się we wczesnych latach. Trwa do dzisiaj.
To jest na rzecz, no, na studiach, Boże, ludzie myśleli na pierwszym roku, że jestem takim totalnym kujonem, bo wiecie, na przerwach siedzę, tak, tutaj taka attention chora, potem zaczyna się wykład, a ja w pierwszej ławce i próbuję coś zobaczyć.
Kujonem. W pierwszej ławce i ty...
<laughs> Masakra.
Ale wracając do Twojego pytania o te konstrukcje geometryczne, to miałam taką folię specjalną do rysowania, którą właśnie się wykorzystuje dla osób niewidomych. To jest taka specjalna gumowa podkładka, na to się kładzie folię i jak się po tej folii przeciągnie długopisem, to ta linia się robi wypukła. To nie jest oczywiście jakoś bardzo precyzyjne, bo wiadomo, że jak narysujesz kreskę na kartce, to ona ma grubość tam, nie wiem, 0,01 milimetra, a jak narysujesz taką na folii, to ona ma grubość milimetra, więc jakieś bardzo...
Zależy, ile proszku wysypiesz.
<laughs> Więc bardzo takich dokładnych konstrukcji się nie dało w ten sposób zrobić. Ja też mam bardzo rozwiniętą wyobraźnię przestrzenną, więc jak na przykład czytałam opis nawet jakiegoś skomplikowanego zadania matematycznego, geometrycznego, to byłam sobie w stanie wyobrazić tam, o który kąt i jaką przekątną i jaką płaszczyzną, pod jakim kątem przecinamy, więc też często nie miałam nawet potrzeby tego rysowania, nie?
To nieźle.
I kolejna rzecz, też o czym mówiliście, o tym pisaniu sprawdzianów i tak dalej, no to u mnie to wyglądało w ten sposób, że po prostu większość zaliczałam ustnie, po prostu na przykład jak była klasówka pisana, to zostawałam po lekcji i nauczyciel czy nauczycielka mnie albo odpytywali, jeżeli to był jakiś taki, wiecie, bardziej opisowy przedmiot, typu, nie wiem, historia czy tam coś, albo na przykład jeżeli to było sprawdzian z angielskiego, gdzie trzeba było w, nie wiem, wykropkowane miejsce coś wpisać, no to po prostu pani mi czytała to zdanie i mówiła, że gdzie są kropeczki, ja jej mówiłam, co tam wpisać, musiałam jej przespelować i tak dalej. I tak samo na przykład z matematyki z kolei, czy z fizyki, czy z takich ścisłych rzeczy, gdzie trzeba było coś policzyć, no to ja pisałam ten sprawdzian, w sensie dyktowali mi te zadania, ja sobie to pisałam w Brajlu na maszynie, rozwiązywałam, bo moi nauczyciele w szkole masowej nie znali Brajla. I potem po lekcji, po sprawdzianie musiałam zostać, im to przeczytać, oni sobie to zapisywali, no i jakby sprawdzali, czy dobrze policzyłam, czy nie. Także no wymagało to od nich poświęcenia na pewno dużo więcej czasu, no bo jakby, wiecie, no siedzieli, <laughs> musieli to po godzinach robić. Plus był taki, że jak się na przykład zorientowałam, czytając w połowie, że gdzieś się walnęłam, na przykład zamieniałam plus z minusem, to szybko mogłam to poprawić, policzyć w pamięci i później podać dobry wynik.
A nie było dla ciebie trudnością to, że Cię odpytywali ustnie zamiast pisania?
Nie. Nie, nie. Ja akurat lubię ustnie odpowiadać, wolę ustnie niż pisemnie, więc dla mnie to...
No właśnie.
Znaczy, nie wiem w sumie, czy wolę, ale nie jest dla mnie problem odpowiadanie ustne, nie?
Okej, bo mi na przykład jak ja byłam na studiach, no to oczywiście też na przykład jak mówiłam, że mam problemy ze wzrokiem, że chciałabym dłużej pisać jakiś egzamin, no to mówili, no nie, to może to pani po prostu może odpowie, nie? A ja na przykład się bardzo stresuję przy wypowiedziach ustnych, więc no to dla mnie nie byłoby <laughs> dobre, korzystne, no właśnie.
Mhm. Niekoniecznie.
No dobra, ale mnie jedna rzecz interesuje, ponieważ w szkole masowej raczej nauczyciele nie są przyzwyczajeni do dyktowania tego, co mówią, tylko po prostu piszą.
Niekoniecznie. Akurat u mnie było tak, że bardzo dużo, to znaczy tak, w podstawówce faktycznie może bardziej piszą, w liceum jednak to ma taką formę bardziej już wykładową, nie?
Mhm.
Wykładowo, dyskusyjną. Ja chodziłam do klasy w ogóle matematyczno-informatycznej, więc mieliśmy rozszerzoną matematykę. Siedziała ze mną koleżanka, która była takim, która jest do dzisiaj, takim super mózgiem po prostu. Ona trzaskała olimpiady informatyczne, matematyczne, astronomiczne i tak dalej. Pozdrawiam Karolinę. I ona po prostu, wiecie, no to co inni chwytali w 45 minut lekcji, ona chwytała w pierwsze 15. Była takim moim trochę nauczycielem wspomagającym, więc ona jakby sam wychwyciła, co jest ważne, a resztę mogła mi w razie czego przedyktować. Też ma niesamowity talent do języków, lubi się uczyć języków i lubi nowe wyzwania, więc też bardzo szybko się w ogóle nauczyła Braille'a i my po prostu gadałyśmy sobie na lekcji, to znaczy ona mi coś pisała na maszynie, ja jej odpisywałam na tej maszynie.
Żebyście źle nie zrozumieli Moniki, Braille nie jest językiem, tylko jest alfabetem.
Nie jest językiem.
Ale tutaj jeszcze mam dwa pytania w takim razie. Klasa matematyczna, informatyczna. Informatyka. Wiem, że w twoich czasach pewnie też trochę inaczej wyglądało uczenie się informatyki.
Tak, komputery były takie, trzeba było zaprząc 10 chomików, żeby one biegały w kołowrotkach, wtedy się robił prąd i takie karty perforowane się wkładało do tych komputerów, wiecie, komputer Odra, te sprawy. Ja karmiłam te chomiki. U mnie było tak, że ponieważ chodziłam do klasy informatycznej, to mieliśmy w ogóle dwa przedmioty różne. Jeden się nazywał informatyka, a drugi się nazywał technologia informacyjna? Kurde, nie pamiętam. W każdym razie to, co zazwyczaj w szkole się nazywa informatyką, to właśnie była ta technologia informacyjna, czyli jak obsłużyć Excela, Worda i tak dalej. Natomiast to, co u nas się nazywało informatyką, to było programowanie po prostu. I uczyliśmy się pisać programy w C++. Więc po prostu to jest trochę podobne do matematyki, bo musisz zakumać, jakich trzeba użyć formuł, żeby to zadziałało. Także to można pisać na kartce. W ogóle informatyczna olimpiada się odbywała, w tamtych czasach się ją pisało na kartkach, bez komputerów. A jeśli chodzi o tą technologię informacyjną, czyli właśnie te Excel i to wszystko, no to po prostu ja to trochę inaczej zaliczałam, bo z tych programów, w których ja korzystałam na przykład, nie?
Ale czy te programy w tamtych czasach były dla ciebie dostępne? To już ty korzystałeś z komputera w udźwiękowiony sposób?
Nie. Tak, korzystałam z komputera, ale korzystałam z udźwiękowionego komputera, ale miałam komputer tylko w domu udźwiękowiony, nie miałam laptopa
Okej.
Mhm.
jeszcze w tamtych czasach. Więc jakby zrobiłam panu referat o dostępności komputerowej i tak wygląda moje zaliczenie <laughs> technologii informacyjnej.
A jak wygląda WF?
Ciekawe.
Czy uczestniczyłaś, czy...
Nie. To znaczy w gimnazjum, jak chodziłam do gimnazjum, to mieliśmy WF taki jakby dwuczęściowy, to znaczy jedną godzinę w tygodniu mieliśmy basenu, a drugą mieliśmy takiego na hali.
Okej.
I na basen chodziłam.
Mhm.
Natomiast na ten taki na hali nie chodziłam. Miałam zwolnienie z WF-u i przez całe liceum też miałam zwolnienie z WF-u.
No dobrze, Monia, wspomniałaś w takim razie już w czasie swojej wypowiedzi parę razy o tym, że szkoda, że w tamtych czasach nie było nauczyciela wspomagającego. I myślę, że to jest dobry moment, żeby w ogóle wyjaśnić, o czym my mówimy.
A więc,
I to jest coś, o co
droga Magdo, przechodzimy do Ciebie z roli sentymentalnego wspominania szkoły. Możemy przejść do Twojej drugiej roli, do drugiej twarzy Magdy, czyli do tego, jak jesteś trochę po drugiej stronie biurka. Już nie jesteś uczennicą, tylko jesteś nauczycielką.
Nauczyciel wspomagający, inaczej też nauczyciel współorganizujący kształcenie, pomaga osobom, które mają orzeczenie o niepełnosprawności i są w szkole ogólnodostępnej. W klasie integracyjnej na przykład może być, jak są osoby z niepełnosprawnością, to może ich być do 5 osób i ogólnie klasa może liczyć 20 osób.
A czy w takiej klasie integracyjnej, jak jest 5 osób z niepełnosprawnością, to każda ma swojego nauczyciela, czy jest jeden, który całą tą gromadkę ogarnia?
No, to raczej jest jeden, to zależy bardzo, ale
Mhm.
od potrzeb klasy.
tak, ale i od dostępności nauczycieli.
Mhm.
Wiadomo, że najbardziej się skupia na danej osobie z niepełnosprawnością, ale też może pomagać innym uczniom. I to chodzi o to, że właśnie, żeby nie było tak, bo to na tych wczesnych etapach jest właśnie najważniejsze do podkreślenia, żeby nie było tak, że dzieci sobie przypiszą, że o, ta pani jest do tego ucznia, do tego kolegi, bo on jest taki i taki, nie?
Czyli teoretycznie ma sprawiać takie wrażenie i takie poczucie, że on jest ogólnym wsparciem dla
Jest dla wszystkich.
Tak.
każdego. On jakby w własnym zakresie wie tak naprawdę, na kim powinien się skoncentrować, ale oficjalnie jakby jest w stanie też każdemu innemu pomóc.
Jest dla wszystkich i...
Tak, tak. I jeśli chodzi o zadania nauczyciela wspomagającego, to moim zadaniem jest pomagać na przedmiotach, na których dana osoba potrzebuje pomocy w nauce. Jeśli chodzi o integrację, czyli włączenie tak w klasę tej osoby, bo często jest tak, że te osoby są gdzieś tam z boku.
Czy jak wszyscy wychodzą na fajkę, to ty też pomagasz tej osobie wyjść na fajkę.
<laughs> Tak.
Okej, spoko. Całkiem niezła fuszka.
Znaczy no na fajkę może nie, prawda? Ale <laughs> moim zadaniem jest wpaść na jakiś pomysł, obserwując klasę, który pomoże takiej osobie właśnie się z całą klasą zintegrować i żeby tej osobie było po prostu dobrze w tej klasie, a nie była gdzieś tam na uboczu, prawda? Ważna jest taka współpraca między nauczycielem wspomagającym a tym nauczycielem głównym, no i też rodzicami, gdzie rozmawiamy ze sobą o tym właśnie, jakie ma potrzeby ta osoba, co można zrobić, żeby jej pomóc.
A to powiedz jeszcze, jesteś pedagogzką z wykształcenia, tak? Skończyłaś pedagogikę specjalną
Pedagogiem? Tak. Tak, pedagogikę specjalną. Pierwszy stopień.
i możesz być nauczycielem wspomagającym każdą osobę ze specjalnymi potrzebami, czy masz konkretną specjalizację?
Właśnie mam dwie, w sumie to trzy specjalności mam, bo
Jaka wszechstronna tutaj nasza gościni, proszę bardzo.
skończyłam tyflopedagogikę, edukację wczesnoszkolną i pedagogikę osób z autyzmem. Ale oczywiście jak jest taka potrzeba, no to nauczyciele wspomagający mogą też pracować z innymi osobami z różnymi innymi niepełnosprawnościami, bo są pedagogami specjalnymi, czyli gdzieś tam w trakcie studiów też trochę się uczymy o innych niepełnosprawnościach, ale jesteśmy wykształceni najbardziej w konkretnych specjalnościach, jakie sobie wybierzemy.
No dobra, no to jesteś, wiemy, że, znaczy my wiemy i drogie faworki, wy też właśnie się dowiadujecie, że Magda będzie pracować w tym roku jako nauczyciel wspomagający, nauczycielka wspomagająca osobę z niepełnosprawnością wzroku, prawda? I na czym w praktyce będzie to polegało?
Mhm.
Siedzisz z taką osobą na lekcji od rana do wieczora?
Nie, siedzę na wybranych przedmiotach, gdzie uczeń będzie potrzebował największej pomocy. Nie wiem jeszcze, jakie to będą przedmioty, ale mogę się domyślać, że może być to na przykład matematyka czy polski. Myślę, że mogą być to takie przedmioty, które są najważniejsze potem do matury, bo będę pracować w liceum. Może być taka potrzeba, że będę musiała na przykład podpowiedzieć pani, jak coś dostosować dla tego ucznia, żeby było to dla niego w przystępnej formie. Mogę też na przykład, jeśli będzie potrzebować takiej pomocy, przeczytać mu coś z tablicy, żeby potem mu...
A jak będziesz czytać z tablicy, skoro słabo widzisz?
A, no to mam różne pomoce do tego.
<laughs> No to dajesz.
Mogę użyć na przykład monookularu, albo na przykład zrobić zdjęcie telefonem i potem sobie powiększyć to i przeczytać. I zapisać albo powiedzieć po prostu tej.
Okej. Mhm.
Oprócz tego nauczyciela wspomagającego w czasie lekcji jest możliwość jeszcze jakichś innych form wsparcia dla uczniów, którzy decydują się uczyć w szkole ogólnodostępnej?
No tak, są zajęcia, mogą być zajęcia dodatkowe, zajęcia rewalidacyjne. Nauczyciel wspomagający na przykład jeszcze może indywidualnie osobno prowadzić zajęcia, jeśli uczeń nie radzi sobie na przykład z matematyką, uczyć się matematyki razem w klasie ze wszystkimi, wtedy nauczyciel wspomagający może z nim wyjść do innego pomieszczenia i tam w przystępnej dla ucznia formie zrealizować z nim ten materiał, prawda?
No dobra, ale to są zajęcia takie, które dotyczą programu nauczania, nie?
Nauczania, tak.
A czy ty na przykład jako nauczyciel wspomagający też prowadzisz, możesz prowadzić takie zajęcia, nie wiem, na przykład orientacja przestrzenna dla tej osoby?
Tak, mogłabym właśnie takie bardziej specjalistyczne. Może być to nauka Braille'a, może być to nauka poruszania się z białą laską, tak, czyli orientacja przestrzenna.
I ogólnie też mogą być czynności życia codziennego, wszystkie zajęcia, które ułatwiają samodzielność takiej osobie. Mogą być to też na przykład zajęcia z psychologiem, bo to też jest ważne, ale też z logopedą.
No to ja chcę powiedzieć, że super, że takie Magdy są w dzisiejszych czasach i zazdroszczę faworkom słabowidzącym i niewidomym, które teraz chodzą do szkoły. Żałuję, że za moich czasów nie było, bo na pewno moja edukacja byłaby dużo mniej stresująca i no, u mnie to wyglądało tak, że takim nauczycielem wspomagającym w dużej mierze była po prostu moja mama, która siedziała po nocach i coś mi na przykład nagrywała, albo coś mi czytała po 10 razy, albo mi skanowała i tak dalej, nie? Na pewno to jest duże też odciążenie dla rodziców, nie? Taki nauczyciel wspomagający.
No i tak oto nasze faworki, drogie kochane, mogliście dzisiaj posłuchać o tym, jakie były nasze doświadczenia związane z chodzeniem do szkoły. Możecie napisać również o swoich, bo domyślam się, że pewnie wśród Was jest wiele osób, które być może też mają jakieś orzeczenie <laughs> z jakiegoś tytułu, także piszcie, dzielcie się swoimi doświadczeniami.
Orzeczenie. <laughs>
Madzia, dziękujemy Ci za to, że przyjęłaś zaproszenie naszego odcinka.
Było Cię super gościć na naszej szarej kanapie.
Ja również dziękuję za zaproszenie, czuję się wyróżniona.
No i na pewno wkrótce pojawią się kolejni goście na naszym kanale, także pamiętajcie o tym, żeby nas zasubskrybować i być na bieżąco.
Dobra.
Obserwujcie ich, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie.
Właśnie tak, róbcie to. Pa, pa!
Pa!